Słuchajcie, od już naprawdę dłuższego czasu żyję sobie tutaj spokojnie na tej całej tutaj wysepce i no ostatnio zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Ostatnio to naprawdę bardzo, ale to bardzo niedawno temu mam na myśli, dosłownie może nawet mniej niż godzinę, to tu dzieją się dziwne rzeczy, jakieś itemy, shulker boxy. Jestem wręcz przekonany, że ktoś tu musi być. Coś musi być tutaj dzianego po prostu, bo no to nie może się dziać tak przez przypadek. Tyle czasu mnie nie było tak jakoś, żebym grał więcej i no teraz wchodzę i nagle dzieją się dziwne rzeczy, coś jest nie halo. Podejrzewam, że na pewno tu gdzieś musi ktoś być. Muszą gdzieś tutaj być chłopaki przynajmniej, bo są na serwerze, bo takie rzeczy, w ogóle nawet nie patrzyłem, co jest w tym szalkerze. Skąd w ogóle jest szalker? No to jest dla mnie najdziwniejsze. Muszę to koniecznie tutaj zbadać, na pewno się tego dowiemy, ale serio, to jest bardzo dziwna sprawa. W ogóle zobaczmy może, co jest w tym szalkerze, bo go jeszcze nie otwierałem, jakoś nie patrzyłem, co w nim jest, bo no w zasadzie tylko tutaj chodziłem i się zastanawiałem, co tu się dzieje, nie miałem czasu o tym myśleć nawet. I dobra, wow, tu są jakieś kraty, jakiś strój, nie no, strój? Czy to jest strój, czy bardziej jakaś zbrojka? No, kto by używał skórzanej zbrojki? No halo, no halo. Ale dobra, w sumie ja nie mam żadnej teraz zbrojki, by było fajniej sobie jakąkolwiek tutaj wziąć. Jedzenko też się przyda. Do tego, wait, wait, gościu, skąd ja niby mam mieć diaksowy mieczyk, diaksową siekierę? Coś tu jest nie halo, ale dobra, w tym momencie koniecznie musicie zasubskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo naprawdę, tutaj się dzieją dosyć dziwne rzeczy, więc chyba warto byłoby być na bieżąco. No i tak, ej, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Tu jakiś item? Ej, co to jest? Ej, gościu, itemy. Wow, łopata jak... Dobra, nie no, wezmę tego szalkera, ale... <laughs> Tutaj...
Ty!
What?
Jesteś!
Ej, co wy tu robicie,
Jesteś!
Co to w ogóle ma być, że
chłopaki?
Co to ma być?
Ej.
Tłumacz się!
ty, ja myślałem i Elvisoo myślał i Bobo myślał i ty też o tym myślałeś, że ty jesteś pojmany, a ty sobie normalnie przychodzisz i sobie żyjesz fajne życie po prostu, kawusia, chilluwa, sobie rano robię jajeczniczkę, fajnie jest.
Nie możecie tu być, przecież nie... Idź... Ej, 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 halo, halo.
Ty miałeś być porwany, człowieku, co jest w ogóle grane?
Ale słuchajcie, wy tu nie możecie być, musicie stąd
Co jest znowu nie tak? No wyjaśnij to!
Nie, dobra, w tym momencie dostajesz elytrę, dostajesz fajerwerki, masz równy stack
uciekać, jak najszybciej.
I lecimy dalej.
i idziesz z nami.
<laughs> Może se... Patrz, krówka se je weźmie. Ja nigdzie się nie idę.
Nie, dobra, Elvisoo, rozwalamy go?
No,
<laughs>
A nie, poczekaj, rozwalmy mu łóżko, żeby nie miał
jego domek też.
Ej, ej!
O!
tutaj respa.
Ej, nie!
Najpierw, żeby nie... No i cyk, nie masz respa.
Nie, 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 nie!
I cyk, zabijamy.
Nie, stop!
Więc jesteś pewny, że cię mamy rozwalać?
Stop! Stop!
No?
Stop, chłopaki, w ogóle co wy tutaj robicie? Was tu nie powinno być. W żadnym
Ciebie
A co?
wypadku.
też to nie powinno być.
Shulker Boxik to z nieba spadł.
No, ale was tu nie powinno być. Ja byłem przekonany, że wy tutaj jesteście, ale no...
Ciebie tym bardziej.
A właśnie, oddawaj mojego Shulker Boxa, bo to mój.
Właśnie, to nie jest twój shulker box.
Bo ja zginąłem, jak cię podglądaliśmy.
Ale poczekaj, po co ci takie itemy? Po co ci ona?
Żeby cię uratować, geniuszu.
Ale oddaj mojego Shulker Boxa.
Dobra, łap. Po co mi on? Ej, no co ty z tymi krowami zrobiłeś? No...
Już się Spokojnie. Potrzebne ci nie są.
No.
Do Milionowic nie wrócą, lecimy.
Mhm. Nie, nie.
Lecimy.
Stary, dobra, słuchaj, ja wiem, że świetnego pranka nam zrobiłeś, że nie było cię 4 tygodnie albo
Świetnego. Bardzo
Ej, co ty
i
śmiesznego.
niszczysz mi chatę, gościu?
dłużej.
Bardzo śmieszny prank.
Strasznie zabawny prank, te łódki to już w ogóle arcy zabawne.
Ale...
A teraz tak, powiedz bajo bajo swojemu domkowi i idziemy.
Naprawdę.
Ja się stąd nie ruszam, nigdzie się nie ruszę, nie mam zamiaru stąd iść, przecież...
Elvisoo, a może byśmy buchnęli coś?
Wiesz co? A masz zapalniczkę?
Dobra, zabuduję się przed nimi.
Zaraz możemy poszukać.
To zrobi się z tego.
Ej, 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 kto...
Dobra, agent, ja ci powiem tak.
Nie możecie tu być!
Ja
Agent, dalej.
Zrozumcie, idźcie stąd.
myślałem, że ty jesteś porwany.
Chodź, Agentix.
Ja myślałem i wszyscy myśleli, że jesteś porwany. I że ten...
Dokładnie.
O, dobrze, dobrze.
Co robi? Co ty robisz, typie?
Dobrze.
Że jesteś porwany i że my będziemy cię tutaj ratować i tak dalej, i tak dalej. Po czym włamuję się na twoje konto, bo tydzień myśleliśmy nad hasłem.
Jak to się włamałeś na moje konto? Co ty zrobiłeś? Jak ty się tam włamałeś?
Włamałem się na twoje konto, bo maila to znaliśmy, hasło...
Fajne hasło.
No... Czekaj, to hasło było ciężko czy nieważne, któreś z tych było ciężko, drugie było łatwo znaleźć. I wszedłem, zgarnąłem kordy, dałem Elvisoo i okazuje się,
Ej.
I tu wbiliśmy.
że ty 5000 kratek od nas.
Ale to w taki sposób
I nie
Powiem ci
mnie tylko
porwany,
tak.
znaleźliście?
Agent...
tylko żyjesz sobie, siema, siema, jest fajnie.
Ojej, dobra, ale w każdym bądź
Nie, naprawdę zdenerwowałeś nas.
Koleżko.
razie to papa, idźcie stąd. To jest dla waszego bezpieczeństwa, idźcie po prostu.
Powiem ci tak. Bardzo daleko uciekłeś, bardzo daleko uciekłeś. Dobra, bezpieczeństwo bezpieczeństwem, ale zaraz nie wytrzymam, serio.
Nie no stary, ja zaraz zjadam koksa i się po prostu rozwalę.
Weź, dobra,
Wysadź
Nie, nie, nie.
aktywuj, aktywuj.
to, Elvisoo, wysadź to. Dobra, ja to aktywuję.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Co wy odwalacie w ogóle, powiedzcie? Ej.
Stary, co ty odwalasz?
Szukamy cię od prawie miesiąca, rozumiesz to? Szukamy cię, a ty sobie żyjesz.
Ale to jest dla waszego dobra, wy nie rozumiecie?
A ty żyjesz w najlepsze? Dla naszego dobra, no.
Dla twojego dobra lepiej już bądź cicho i chodź.
Dla naszego dobra, no.
Dla naszego dobra.
Mhm.
Dla naszego
Jeszcze
A to było dla
dobra.
to niszczycie, no będę musiał to
twojego dobra. To dla twojego dobra.
Agentix.
odbudowywać, no
To dla twojego
Agentix.
świetnie.
dobra.
Bajo, bajo, cmok, cmok i idziemy do Milionowic.
Lecimy.
Ja nigdzie się stąd nie ruszam, ja tu zostaję.
Bo mi naprawdę, ja się zawiodłem, stary, ja się zawiodłem, bo ty nawet znaku życia nie dałeś.
My wszyscy się zawiedliśmy na tobie.
Ty nawet na serwer praktycznie nie wchodziłeś, a jak wchodziłeś, to olewałeś nasze wiadomości.
Nawet znaku.
Stary, co to ma być?
Dokładnie.
Ty sobie jaja z nas robiłeś.
Ej, co wy robicie?
Naprawdę.
A my się martwiliśmy.
To były żarty.
Dobra, Elvisoo już nie wysadzamy, bo tutaj agent się zaraz popłacze.
Dobra, dobra. Poniosło mnie, naprawdę.
Dobra, agent, idziesz z nami. I
No
Lecimy.
mamy naprawdę do porozmawiania.
nie, nie, nigdzie nie idę. On mi przecież cały dorobek mojego życia tutaj zniszczył.
Bo już tu nie wrócisz i tak tu nie wrócisz, naprawdę.
Słuchajcie, jestem tutaj już po jakiejś chwili. Naprawdę, jest straszna masakra. Ja chłopakom totalnie, ale to totalnie nie chcę powiedzieć prawdy, bo no nie wiem, czy by to się źle skończyło, ale raczej tak obstawiam i no, oni tutaj naprawdę już powysadzali ten domek cały. Jest naprawdę źle. Nie wiem, czy w sumie nie powinienem już się im przyznać bardziej, ale wow, oni widzicie, oni tu latają ciągle.
Ty, panie! Panie!
Dobra, dobra.
Ja wszystko słyszałem.
Co słyszałeś?
Słyszałem.
Nic nie...
Powiedziałeś, że nie chcesz powiedzieć nam prawdy.
Chyba się przesłyszałeś, co ty?
Gadaj!
Nie, dobra, stary, jesteś wyjaśniany.
Albo twoje uzębienie ucierpi.
Jesteś wyjaśniany, no. Albo mówisz, albo jesteś wyjaśniany.
Tak.
Bo ja naprawdę, ja nie będę tego dłużej tolerować. Ja wiem, że ty sam z własnego wyboru nie poszedłbyś.
Bo nacisnę.
Ej, ja sobie się wyprowadzam. Tak.
No dobra, dobra, macie mnie.
To było tak. Byliśmy na tej wyspie, wiecie, o którą wyspę chodzi, tą, gdzie były te zamki, co nie?
No wiemy, no. Tak, wiemy, o co chodzi wszyscy. Tak, tak.
No i tam był gościu, nie wiem, który to był gościu, kto to w ogóle był.
A jak wyglądał?
Skąd mam wiedzieć? To po prostu były tabliczki.
Nie widziałeś go.
Były tabliczki, nie
Nie widziałeś go, to z tego co
Ej,
widziałem.
wiem.
to się klei trochę.
To się klei tak samo jak u nas Abra, no.
No, mów, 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 mów.
No i ten gościu powiedział mi, że jeżeli tylko będę z wami się zadawał, utrzymywał jakikolwiek, chociażby najmniejszy kontakt, dosłownie najmniejszy, jakieś poszlaki czy coś, to od razu ma zamiar zniszczyć Milionowice. Ja nie mam pojęcia, kto to był.
Ej, to się klei.
Mówiliście coś takiego wcześniej, że ktoś zamknął Elvisa Maciocha w więzieniu, co nie? No, tak obstawiam, że niby mógłby być to ten sam gość, bo no,
Tak.
Ja też dostałem same tabliczki.
podobne zamiary takie by były.
Nie widziałem żadnego niku na serwerze. Nie widziałem żadnego skina na serwerze. I dostałem tabliczki na glowstone'owej tablicy. Duża tablica i duża glowstone'owa tablica i drewniane tabliczki. Gdzie jest napisane, było napisane, że gdybyśmy się nie chcieli pojednać, że ja i Bobo byśmy byli sami, a wy, wasza trójka sami, to wtedy nie byłoby problemu.
Mhm.
Ale jako że Gankabry miał się pojednać, to że mamy przerąbane. Ja coś takiego dostałem.
Tak było.
Ja naprawdę nie ogarniam już tej sytuacji. Nie wiem, co ja mam już tutaj zrobić, ale ja naprawdę nie mogę się
Nie, ja mam to gdzieś, wracasz do Milionowic.
Wracasz i koniec.
stąd ruszyć. Nie ma takiej opcji. Przecież no, nie myślicie, co mogłoby się stać?
Panie, a wiesz, jaki ja mam mieczyk?
Elvisoo i Macioch też byli zastraszani, a jakoś dziwnym trafem się pojednaliśmy i udało nam się przeskoczyć tego gówniarza.
Dobra, ale co z tego? Co może on po prostu na to przymknął oko, ten gość? A co jak teraz się wkurzy i będzie jakiś wielki przypał? No.
No to sorry, ale jakoś mi się nie widzi, że ty będziesz sobie mieszkał tutaj na jakimś zadupiu.
No sorry. No bo już nie masz domku i zwierzątek.
Ale tu mi wszystko porozwaliliście w ogóle, no
O, no to chyba
Po to, żebyś właśnie wrócił.
czemu?
musisz mu do Milionowic pojechać, stary.
No.
Ale ja nie mam zamiaru się stąd ruszać, przecież no tu no nie robię to, żeby wam się nic nie stało.
Dobra, dostałeś elytrę, dostałeś elytrę. Masz fajerwerki?
Elytrę?
Agentix.
Mam tylko, nawet nie mam fajerwerek, więc nie
Tu nie wrócisz.
Dobrze, dostaniesz elytrę.
wrócę stąd, nie mam jak.
Masz elytrę. Elvis, daj mu jakieś tutaj fajerwerki.
Ale <laughs> no mogę sobie wziąć, proszę, wezmę, ale nie mam zamiaru nigdzie lecieć.
Dobrze. Teraz ty ktoś dla ciebie, byku.
Lecisz z nami do Milionowic w tym momencie.
Ale dlaczego?
Bo cię tam weźmiemy siłą, na linkę. Wsiądziesz na konika i będziemy go... No wiesz, o co chodzi, nie? Transportować cię na koniku.
Nie ma mowy, nie ma nawet takiej mowy.
Jak dziecko.
Ja się stąd nie ruszam, przecież no, nie myślicie, co mogłoby się stać?
Ej, ale a dobra, to może w ten sposób. Powinieneś wrócić, bo już jest wszystko po ptakach. Nawiązałeś z nami kontakt, a miałeś nie nawiązywać żadnego, więc co masz do stracenia, tak realnie?
W sumie trochę w tym racji.
No co masz do stracenia? Już nawiązałeś kontakt i to nie malutki, tylko normalnie sobie gawędzimy.
Zachowaj się jak facet, panie. Gawędzimy sobie herbatka tam, wiecie.
I co, i myślisz, że teraz ty powiesz stop, chłopaki, ja zostaję.
Mhm.
I ten ktoś cię nie ukara? Byku.
Oczywiście, że ukara.
Nie. Nie no, na pewno ktoś mnie teraz ukara. Po co tu przyletewaliście w takim razie? No kurde, no.
Żeby cię uratować, geniuszu?
Więc wracasz do Milionowic.
Ty, naprawdę, ja mam dość tej szopki, wracasz do Milionowic, no.
No a i... Nawet nie wiem, jak tam wrócić. No nie, nie, nie.
Dostałeś elytrę?
Fajerwerki.
Gdzie jest elytra?
Elvisoo, daj mu elytrę.
Masz następną.
No.
No, no.
No, dobra, możemy wracać, ale jeżeli się coś stanie, wiedzcie, że to po prostu wasza wina była, bo mogłem tu zostać.
Oczywiście, że się stanie, my mamy normalnie tabliczki tutaj z zastraszaniem i co? I nic się nie dzieje. No dobra, dzieje się.
Jest gościu, wiesz, bailando.
Jeszcze jest w miarę. No, ostatnio z Elvisoo o tym gadaliśmy, niby mroczne czasy nadchodzą.
Mhm.
Nie no, póki
Ale no jednak słońce świeci, ładnie jest.
No, gdzie tu masz słońce, powiedz?
to jest, no dobra, jest noc, ale...
No, gdzie masz...
Wy tam tylko porwani byliście, ty zastraszany. Nie, no tam chillera i utopia.
Mhm.
To był żart, nie jest wcale dobrze.
Ale czym niby ja mam wrócić? Ja nie mam żadnych fajerwerków, nie wiem, jak to daleko nawet jest.
Ja stary wiem, mam pomysł. Wróć elytrą.
No, ale taką samą nie dolecisz, stary.
Dostałeś stack fajerwerek.
Daj mu jakieś fajerwery.
Dostałeś stack fajerwerek. Dostał stack już, masz.
Okej, dobra. No i... No dobra, możemy lecieć, ale naprawdę.
Masz lecieć z nami. Ja nie będę, ja naprawdę, ja się martwiłem, że coś się dzieje, a ty po prostu sobie siedzisz, tyle. Serio.
Naprawdę, to jest takie trochę już takie no rozczarowanie, okej?
Cały czas prosto, stary. Lecisz? Nie lecisz, gdzie jesteś?
Lecę za Elvisem. W sumie...
No ja nie wiem gdzie lecieć. O, tu.
No dobra, leć, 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 cały czas prosto.
Okej, dobra, lecę za wami, ale naprawdę, no to jest jakaś masakra. Jakby niby teraz mamy tam wrócić, coś się stanie, no i... <laughs> Nie mam już dosłownie słów, naprawdę.
Oszczędzaj fajerwerki.
Okej, dobra.
Nie, naprawdę, stary, zdenerwowałeś mnie.
I lecimy teraz ciągle prosto, tak?
Mnie też. Cały czas prosto i będziemy.
Dobra, ja nie wiem, co ja już mam o tej sytuacji myśleć, przecież to jest najdziwniejsze, co chyba mnie ostatnio spotkało. Tutaj wszystko było spokojnie, nic się nie działo, a teraz może się po prostu nie wiadomo co wydarzyć. To jest chyba najgorsza rzecz dla mnie, jak tutaj.
Ciebie spotkało, to my przez miesiąc myślimy, albo i dłużej, że ty zostałeś porwany, jesteś w więzieniu, nie wchodzisz na serwer, bana dostałeś, cokolwiek, a ten se w najlepsze żyje,
Że nie żyjesz.
No,
On sobie krówki
farmę se robi.
ale co jak ja bym wam się w ogóle ujawniał, że jesteśmy?
hoduje.
Może coś by się wtedy stało. Ja się po prostu o to martwiłem, że no, coś się może tutaj w końcu wydarzyć.
Jak ma się coś stać, to się stanie, stary, czytaliśmy twój pamiętnik.
Dokładnie.
Że tam źle, że
Jak to czytaliście? Jak?
Normalnie.
samotnie, że łe, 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 łe.
Nie.
I co, i kontaktu nawiązać nie chciałeś?
Chciałem, ale się o to strasznie, ale to strasznie bałem, bo byłem przekonany, że na 100% coś się wydarzy.
Powiem tak. Agentix jest bardzo nieśmiały.
Okej, serio. I to przez to miesiąc siedział. Albo i siedziałby dłużej. To bez jaj.
Nie no, gościu, wracamy teraz do Milionowic, ale no ja się o to ciągle martwię.
No.
Nie wiem, jak ja mam już sam sobie z
Stary, jak będą złe
Dobra.
tym radzić.
czasy, to będą złe czasy, no. No i co z tego? No to rozwalimy jakiegoś typeczka, no. On, stary, taki typeczek, że aż się nigdy nie pojawił nawet. Nie było pokazane na czacie.
No, taki odważny jest.
No dobra,
Widzisz, o tu jest nawet nasza autostrada, zobaczcie.
w sumie to może to jest właśnie kozak, że go nawet nie widać.
O, ja mam trochę przypał, bo mam tylko 7 fajerwerek i...
To ląduj na autostradzie.
Jeszcze tego nie widzę. Nie wiem, czy to jest bardziej w prawo, bardziej w lewo.
Ja lecę za agentem, jestem idealnie za agentem.
Dobra, lecę ciągle prosto. Może się uda, mam przynajmniej taką nadzieję, że to wystarczy.
Autostrada bardziej w prawo, agent, chodź bardziej w prawo.
Dobra, to lecimy tam.
Jest autostrada, widzisz?
Okej, już widzę, widzę.
Jaki biom?
Ten taki jakby lasek.
My jesteśmy dębowe, tak, dobra, agent, jesteś za mną?
Okej, widzę was.
Lecę za Elvisem, za Abrą.
O, dobra, to ja ci dam tutaj fajerwerki.
Okej. Okej, to ja ląduję. O!
My jesteśmy, wiesz, 2000 kratek od Milionowic.
To jest blisko.
To już jest aż tak blisko.
No.
Tak.
O kurde.
Wiesz to Agentix? Abra, dawajcie.
To? <laughs> Oho!
O!
O.
Dobra. Dawno tym nie jechałem. Może to być dziwne. Mam nadzieję, serio, jak już wrócimy, że nic się po prostu nie wydarzy. Bo jakby się coś wydarzyło, to byłaby jakaś tragedia. Ale tak serio, ja chyba ten filmik już powoli będę kończyć, bo no tu naprawdę. Serio? Serio, piasek?
Serio?
Łe.
Ach, dobra, więc tak.
To cię bawi, tak, Elvisoo?
To w tym momencie to byłoby już na tyle. Oczywiście nie zapomnijcie o tym, żeby koniecznie subskrybować ten kanał, bo tylko wtedy będziecie przekonani, co się może tutaj wydarzyć. I oczywiście z dzwoneczkiem, bo gościu, bo bez dzwoneczka no to w ogóle takiej opcji nie ma. I do tego pamiętajcie, że mam swojego Instagrama, do którego link znajduje się w opisie. Więc tak, to już byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!